Hej, słuchajcie, jestem osobą, która podchodzi do życia konkretnie i na temat. Lubię rozmawiać prosto, stanąć przed kimś, rozmawiać, mieć kontakt wzrokowy. Może wychowałem się też w innych czasach, ale myślę, że łatwiej jest podejmować decyzje, kiedy masz z kimś wchodzić w jakąś współpracę, kiedy możecie ze sobą porozmawiać. Omawiacie pracę, widzicie się. Staram się wyjaśnić, w jaki sposób ta praca będzie wykonana. Widzę reakcję mojego klienta i wiem, przynajmniej staram się odczuwać to, rozumieć, czy ta współpraca ma szansę, żeby się układała. To jest jednak bardzo ważne. Tak samo, kiedy rozmawia się z pracownikiem. Jest kontakt wzrokowy, rozmawiacie, zadajecie sobie pytania, pracownik opowiada coś o sobie i widzicie, czy się rozumiecie podczas tej rozmowy, czy nie. Oczywiście bywają też błędy, poza tym, że się widzi. Ale jest w dzisiejszych czasach bardzo duża grupa ludzi, czy to w jakichś zleceniach, którzy chcieliby wszystko wyjaśniać SMS-ami. Czasami drobne sytuacje, drobne tematy, które są jakieś tam, mają jakieś wątpliwości, niejasności, chcą wyjaśniać, jakby to powiedzieć, chcą wyjaśniać tylko i wyłącznie z drogą SMS-ową, czy tam WhatsAppem i sobie tak będą pisać. I czasami taki temat, który można wyjaśnić w ciągu 3 minut przez telefon, oni chcą wyjaśniać jakimiś wiadomościami głosowymi czy SMS-em. No i tak się to ciągnie. Więc te 3 minuty to się ciągnie czasami 2 godziny, jakiś prosty temat. Teraz jeżeli będziesz miał takich sytuacji ze 30, no to wiecie, jak ktoś ma szufladki w głowie i może sobie to poszufladkować, no to fajnie. Jak ktoś nie ma tych szufladek, no to wtedy jest trochę słabo. No, do czego nawiązuję? Nawiązuję do tego, że ogólnie czasy są świetne. Mamy bardzo duże możliwości, mamy bardzo fajną technologię, no. Mamy świetne samochody i ja lubię z nich korzystać. Niby nie jestem fanatykiem samochodów, ale chyba jednak jestem. No tak, no, lubię się trochę nimi bawić. Jest pozytywów dużo w dzisiejszych czasach, ale to właśnie, że ludzie przestali ze sobą rozmawiać, to, że my wolimy pisać ze sobą SMS-y. Mamy przy sobie telefony. Umawiasz się z kimś na jakiś kontakt, nawet na jakąś godzinę. Te osoby potem nagle nie odbierają od ciebie telefonu. Nie wiem, o co chodzi. I zdarza się na przykład tak, że przez 2 dni od ciebie nie odbiorą, a tak naprawdę w ich interesie to też było, żeby odebrały. Trochę nie rozumiem tych czasów. <laughs> To jest dla mnie trochę przerażające, ale z reguły wtedy po prostu zaprzestaję takiej współpracy z kimś takim. Myślę, że to jest bardzo słabe, bardzo słabe. Tak chciałem się tylko podzielić. Pozdrawiam. Miłego tygodnia.